Spróbuj któregoś z nich, kochanie.
Wiem to, ale nie mogę się zdecydować.
Co się stało? Czy wszystko w porządku? Wszyscy czekają na ciebie na planie.
Jestem naprawdę zdezorientowana, nie wiem, co mam na siebie włożyć. Sukienka czy sari?
Powiedz jej, może się z tobą zgodzić.
Tak, Ali, powiedz mi, co mam ubrać?
Cokolwiek założysz, będzie ci pasować.
Wiem, ale powiedz mi, co mam ubrać.
Wybiorę tę sukienkę. Będzie dobrze wyglądać.
Dzięki Bogu, Rafaj, jesteś tu. Wiesz, że naprawdę się martwiłem. Teraz powiedz mi, co mam ubrać, to sari czy sukienkę?
Myślę, że powinnaś nosić sari. Założę się, że będzie ci w tym bardzo dobrze. I ja też będę bardzo dobry.
Tak, ja też tak czułem. Dobrze zrobione, idę się teraz przebrać. Przyniosę sari.